Duchu Święty, przyjdź. Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo niepokalanego serca Najświętszej Maryi Panny, Twojej umiłowanej oblubienicy. Duchu Święty, przyjdź. Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo niepokalanego serca Najświętszej Maryi Panny, Twojej umiłowanej oblubienicy. Duchu Święty, przyjdź. Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo niepokalanego serca Najświętszej Maryi Panny, Twojej umiłowanej oblubienicy.
Dzień dziewiąty. Przesławny potomku Dawida, módl się za nami. Skoro sam Bóg zechciał, abym był Ci posłuszny, święty Józefie, pozwól, że będę Ci służył, oddawał Ci cześć i kochał Cię jak mojego Pana i Mistrza. Święty Alfons Maria Liguori. Z książki Konsekracja świętemu Józefowi, Cuda naszego duchowego ojca, ksiądz Donald Calloway, fragmenty ze strony pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt dwa, dwieście dziewięć i dwieście dziesięć. Święty Mateusz i święty Łukasz podają w Ewangeliach, że święty Józef pochodził z linii królów, z rodu Dawida. Ewangeliści zdecydowali się to podkreślić, bo chociaż Jezus nie był biologicznym synem Józefa, był jego synem według prawa. I dlatego Jezus ma prawo być nazywany potomkiem króla Dawida. Wielu świętych często z miłością nazywało świętego Józefa swoim panem. Jednak żaden święty, używając tego określenia, nie próbuje twierdzić, że święty Józef jest Bogiem. Święty Józef nie jest Bogiem. Święci czasami używają określenia Pan w odniesieniu do świętego Józefa. Jest to oznaką szacunku, z jakim zwracamy się do dygnitarzy i władców. Święci są bogobojni i bardzo chętnie wyrażają swoje synowskie przywiązanie do Maryi i Józefa w pobożnym języku. Na przykład Maryja jest nazywana Madonną. Madonna pochodzi od łacińskiego mea domina, czyli moja pani. Święty Józef ma królewską krew. Jakże szlachetnego ojca ma Jezus w świętym Józefie. Dzięki temu i my mamy w nim szlachetnego ojca. Nasz ojciec duchowy jest potomkiem królewskiego rodu. Z listu apostolskiego Ojca Świętego Franciszka Patris Corde.
Ze względu na rolę w historii zbawienia, święty Józef jest ojcem, który zawsze był miłowany przez lud chrześcijański, o czym świadczy fakt, że na całym świecie poświęcono mu wiele kościołów, że wiele instytutów zakonnych, bractw i grup kościelnych inspiruje się jego duchowością i nosi jego imię. Od wieków odbywają się na jego cześć różne święte misteria. Wielu świętych było jego gorliwymi czcicielami, jak Teresa z Avila, która przyjęła go jako swego adwokata i pośrednika. Ufność ludu do świętego Józefa streszcza się w wyrażeniu Ite et Józef, które odwołują się do czasu głodu w Egipcie, kiedy ludzie prosili faraona o chleb, a on odpowiedział: udajcie się do Józefa i co on wam powie, uczyńcie. Księga Rodzaju czterdzieści jeden, pięćdziesiąt pięć. Jako potomek Dawida, Mateusz jeden, szesnaście do dwudziestu, z którego korzenia miał się narodzić Jezus, zgodnie z obietnicą daną Dawidowi przez proroka Natana, druga Księga Samuela, rozdział siódmy, oraz jako oblubieniec Maryi z Nazaretu, święty Józef jest łącznikiem między Starym a Nowym Testamentem. Z książki Serce Ojca, rekolekcje zawierzenia przez Przeczyste Serce Świętego Józefa, ksiądz Mateusz Dudkiewicz, Marek Zaręba, fragmenty ze strony czterdzieści trzy. Ewangelista Mateusz podkreśla, że dzięki Józefowi dzieciątko mogło być prawnie włączone w pokolenie Dawidowe i wypełnić w ten sposób pismo, w którym Mesjasz zapowiadany był jako syn Dawida. Naśladujmy świętego Józefa, przesławnego potomka Dawida, i ufajmy bezgranicznie Bożym planom, mimo iż często niewiele rozumiemy. Serce Józefa uczy nas, że owocne apostolstwo wyraża się wyłącznie we współpracy z Bogiem, który przychodzi pierwszy. To droga do zaufania Jego woli, ponieważ tylko Bóg może zaskoczyć człowieka wielkością i dobrocią, miłością i przebaczeniem. Dlatego nasza wiara nie może być uśpiona, lecz zawsze czuwająca. Modlitwa papieża Leona trzynastego.
Do Ciebie, święty Józefie, uciekamy się w naszej niedoli. Wezwawszy pomocy Twej najświętszej oblubienicy, z ufnością również błagamy o Twoją opiekę. Przez miłość, która Cię łączyła z niepokalaną dziewicą Boga Rodzicą i przez ojcowską Twą troskliwość, którą otaczałeś dziecię Jezus, pokornie błagamy. Wejrzyj łaskawie na dziedzictwo, które Jezus Chrystus nabył krwią swoją i swoim potężnym wstawiennictwem i dopomóż nam w potrzebach naszych. Opatrznościowy stróżu Bożej rodziny, czuwaj nad wybranym potomstwem Jezusa Chrystusa. Oddal od nas, ukochany Ojcze, wszelką zarazę błędu i zepsucia. Potężny Wybawco nasz, przybądź nam łaskawie z niebiańską pomocą w tej walce z mocami ciemności, a jak niegdyś uratowałeś dziecię Jezus z niebezpieczeństwa, które groziło jego życiu, tak teraz broń świętego Kościoła Bożego od wrogich zasadzek i od wszelkiej przeciwności. Otaczaj każdego z nas nieustanną opieką, abyśmy za Twoim przykładem i Twoją pomocą wsparci mogli żyć świątobliwie, umrzeć pobożnie i osiągnąć wieczną szczęśliwość w niebie. Litania do świętego Józefa. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba, Boże, zmiłuj się nad nami. Synu, Odkupicielu świata, Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święty Józefie, módl się za nami. Przesławny potomku Dawida, módl się za nami. Światło patriarchów, módl się za nami. Oblubieńcze Boga Rodzicy, módl się za nami. Opiekunie Odkupiciela, módl się za nami. Przeczysty stróżu Dziewicy, módl się za nami. Żywicielu Syna Bożego, módl się za nami. Troskliwy obrońco Chrystusa, módl się za nami. Sługo Chrystusa, módl się za nami. Sługo zbawienia, módl się za nami. Głowo Najświętszej Rodziny, módl się za nami. Józefie Najsprawiedliwszy, módl się za nami. Józefie Najczystszy, módl się za nami. Józefie Najroztropniejszy, módl się za nami. Józefie Najmężniejszy, módl się za nami. Józefie najposłuszniejszy, módl się za nami. Józefie najwierniejszy, módl się za nami. Zwierciadło cierpliwości, módl się za nami. Miłośniku ubóstwa, módl się za nami. Wzorze pracujących, módl się za nami. Ozdobo życia rodzinnego, módl się za nami. Opiekunie dziewic, módl się za nami. Podporo rodzin, módl się za nami. Podporo w trudnościach, módl się za nami. Pociecho nieszczęśliwych, módl się za nami. Nadziejo chorych, módl się za nami. Patronie wygnańców, módl się za nami. Patronie cierpiących, módl się za nami. Patronie ubogich, módl się za nami. Patronie umierających, módl się za nami. Postrachu duchów piekielnych, módl się za nami. Opiekunie Kościoła Świętego, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Ustanowił go Panem domu swego i zarządcą wszystkich posiadłości swoich. Módlmy się. Boże, Ty w niewysłowionej opatrzności wybrałeś świętego Józefa na oblubieńca Najświętszej Rodzicielki Twojego Syna. Spraw, abyśmy oddając mu na ziemi cześć jako opiekunowi, zasłużyli na jego orędownictwo w niebie. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen.